Znalazłam. O, jeszcze jeden. Kwiaty w Hyrule nie są po prostu piękne. Są przydatnym składnikiem najróżniejszych rzeczy. O, ten kwiat nazywa się Cicha Księżniczka. To rzadki i zagrożony gatunek. Pomimo wszelkich starań nie możemy ich jeszcze hodować w warunkach domowych. Księżniczka rozkwita wyłącznie w dziczy. Możemy mieć tylko nadzieję, że księżniczka będzie miała dość sił, by przetrwać. Samodzielnie. O, czy to jest to, o czym myślę? Spójrz tylko. Nie daję wiary, ale udało mi się ją złapać. Jej delikatność jest znana z bardzo, bardzo potężnych efektów w odpowiednich warunkach. Tada! Badania z zamku dowodzą, że trawienie takiego okazu może wzmocnić niektóre umiejętności. Nie mamy tu kontrolowanego środowiska, ale z twoim poziomem tężyzny fizycznej będziesz idealnym kandydatem do badania. No już. Spróbuj jej.